Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy lubią kupować perfumy w dobrej cenie. W dobrej cenie jeszcze do 22 stycznia. No nie wiem, kiedy film będzie opublikowany, czyli pewnie do jutra. Są perfumy, czyli można powiedzieć, już były, Pani Walewska. W takiej ciekawej promocji kup jeden, drugi dostaniesz za darmo. I tak kupiłam w sumie dwa duety, można było więcej, ale ileż można. Czyli tak, nie było tego pełnego wyboru, czyli nie było, przynajmniej w moim sklepie, Noir, bardzo lubianego i chyba Ruby. Tego nie było, ale było to i jeszcze Classic. Tak, Classic. Także najpierw kupiłam te dwa, biały i różowy, i potem jeszcze jeden biały. No już kolekcja, chyba jeden otwarłam. No, także Classic wygląda tak dzisiaj, czyli Classic biała i Sweet Romance. No to pomyślałam sobie, że zrobię taki mały przegląd tych perfum, które mam, bo naprawdę no jest już co pokazywać, jest tego trochę, więc zacznę od tego, że mam takie bardzo stare kartoniki. To najstarsze, jakie mam, to jest taki, to jest Classic. Zacznę oczywiście od tej wersji Classic. Potem wyglądał tak, stosunkowo niedawno jeszcze, nawet było to zdjęcie z boku. No to takich to muszę się przyznać, że mam dwa. Ten jest nieotwierany, ten mam otwierany, także tak wyglądają kartoniki. Powiedzmy te starsze współcześnie już wyglądają tak. Także zobaczcie, tego trochę mam. Już wyglądają tak, otwierany, nieotwierany. Także tak wyglądają kartoniki. Zaraz Wam pokażę flakoniki. To będzie ten z najstarszych, który mam z tej małej pojemności. Czyli to był taki zestaw. Ale całkiem niedawno jest film o tym na kanale. Kupiłam duży flakon Pani Walewskiej jeszcze bez atomizera. Także odkręcany. Nie wiem, czy to widać. Także tutaj aż pachnie tą panią Walewską, ale dzisiaj już flakonik wygląda troszeczkę inaczej. Nie ma tej stópki. Nie wiem, czy na tym białym tle może. O, niepotrzebnie jestem na czarno ubrana. Czyli ach, może na jakimś, na książce mojej. Po prostu będę je ustawiać, żeby może było widać różnicę. Także stara edycja, nowa edycja. Nie wiem, co sądzicie o tej różnicy. No, coś nowego, bezdyskusyjnie. Czyli najnowszy odkładamy już tutaj. No, można powiedzieć, że mam tych kartoników 1, 2, 3, 3.
4, 5, 6 kartoników, no flakoników chyba o jednego mniej. I teraz tak, kolejną taką, będę Wam mówiła o tych najstarszych flakonach, była wersja Gold, tak wyglądała. Dzisiaj wersja Gold wygląda tak. To znaczy jeszcze do niedawna tak wyglądała. Ten flakon przynajmniej, teraz już jest zmieniony. Tak wyglądał flakonik w wersji Gold. I pachniał Gabriela Sabatini. Jeszcze miałam duży flakonik, także jeszcze to nie jest cała moja kolekcja. Także myślę, że jeszcze wrócę. Pachniał jak Gabriela Sabatini, po prostu ta pierwsza woda. Unikalno-kwiatowa, orientalna kompozycja. No nie są w stanie, nie mogą się przyznać, że tutaj są nawiązania do jakiegoś tam zapachu rynkowego. No i tak, aha, właśnie. I mam ciekawostkę, czerwony, ale to nie jest Ruby. Ruby dzisiaj wygląda tak. To jest Chic. Bardzo dziwny flakonik. Zobaczcie, nie wiem, czy będziecie widzieć, że to jest taka resztka napisu Chic. Tu jest nawet to czerwone odchodzi, troszeczkę się łuszczy, więc najprawdopodobniej było taką techniką robione to Ruby po prostu. Może tak będzie lepiej widać. No taką chyba trochę oszczędną. I dzisiaj po tym Ruby już praktycznie po Chic nie ma śladu, dzisiaj jest Ruby. I mam tak, od widza kartonik taki duży. To był zestaw. O, tu nawet jest informacja. I mam jeszcze Ruby dwa razy. Mam dwa kartoniki. A no też kartoniki Wam po prostu pokażę. Czyli jeden mam pusty, jeden mam właśnie taki. Ten już bez tej stópki współczesny. Ups, no coś koreczka nie widzę. I te pachną jak Miss Dior Chérie Ruby. Aha, jeszcze co jest istotne, to jest takie wklęśnięcie w tym nowym flakoniku. No, także było Ruby. No i mamy w tej chwili White. Jeden mam zapakowany, właściwie już nie otwierany. No a ten otworzyłam wczoraj. Są różne głosy, są porównywalne do różnych perfum. Te z kolei, ten akord. Ja nie potrafię wskazać, czy do tych perfum, do których inni porównują, to porównanie jest właściwe, bo to są perfumy takie trochę niszowe, nawet bardzo niszowe. Ja uważam, że jest to duże podobieństwo do takich perfum Estée Lauder, właściwie Donny Karan, tej linii młodzieżowej DKNY. Estée Lauder to jest jeden wielki koncern, który skupia Michaela Korsa, no Toma Forda i parę innych marek, stąd ja tak Roboczo gdzieś tam mam zakonotowane, że to jest taki jeden duży obszar Estée Lauder. Donna Karan zrobiła Pure Drop Off, taka linia, Pure Wanilia. To tak blisko z moim zdaniem tego. Tak ktoś tam wskazuje i tak sobie myślę, że przy tych pozostałych można mówić właśnie o pewnej bliskości już, nie o prostym klonowaniu. No chyba że nie znam wszystkich perfum, to oczywiście jest możliwe. I wersja Sweet Romance. Już jakieś kilka lat temu kupiłam sobie ten Sweet Romance właśnie z taką nóżką jeszcze. Ten z kolei ma pachnieć jak Amor Amor Cacharela, a dzisiaj pewnie już jest bez nóżki, ale już nie będę otwierała. Tu mam zapakowane i zobaczcie, jaka jest różnica w kartoniku. Ten Sweet Romance sprzed kilku lat ma ten motyw różany. No i tak wyglądał flakonik. No nie wiem, może powinnam jeszcze jeden flakonik kupić tej pani Walewskiej, żeby się przekonać, czy Sweet Romance współcześnie ma taki kształt. Ale oczywiście jest różowy. Kto ma, używał i może potwierdzić, niech da znać. No i taka kompozycja moim zdaniem chyba też jedna z ciekawszych to jest ta wersja Noir, ale w tej chwili White i Noir uważam za najciekawsze. O, nawet sobie naniosę. A, tak przegub dłoni. Bardzo mi się podoba. Jest pewna jakiś tam pomysł, jakaś idea. Nie są to proste klony, co jest chwalebne. Także jeszcze Wam pokażę. Najprawdopodobniej jest to starsza wersja. Nie wiem, czy widzieliście współczesne wersje tegoż czarnego noir, z francuskiego noir, znaczy czarny, czy też jest właśnie taki jak ten, powiedzmy, bez stópki, to nie wiem. To tyle moich pokazów tego, co mam, ale jeszcze mam takie w tych flakonikach perfumy pani Walewskiej, które były zrobione na Millennium, także no, trzeba będzie jeszcze poszukać, gdzieś w domu są. No ale duże porządki w tym roku to może być właśnie dla mnie takie zadanie na ten rok, zobowiązanie. Także myślę, że jak się znajdą, bo z kolei z tymi perfumami milenijnymi wiąże się taka historia, że po prostu one były zrobione od tak, od niechcenia, a bardzo dobrze się sprzedawały, bo ze względu na ten jakiś taki milenijny sentyment, czyli już dwie dekady temu ponad, można powiedzieć niedługo, niedługo będzie można powiedzieć, że ćwierć dekady temu. Jednak magia tego flakonika pani Walewskiej zadziałała i one były właśnie chyba białe wszystkie. Tak, w takim, tylko się różniły minimalnie naklejką. Ta wersja milenijna była właśnie w takich białych i tam jakaś naklejeczka. Także taka, pamiętam, że opowiadano w dziale marketingu jako taką ciekawostkę, że coś, co po prostu tak zrobiono, żeby było, żeby jakoś to milenium uczcić, taki pomysł rzucony luźno i tak. Nie wiem, czy chcieli zagospodarować flakoniki, czy czegoś było w magazynie. No, nie chciałabym skłamać, ale takie miałam wrażenie, że tak właśnie to było robione.
No tak troszeczkę od niechcenia, oczywiście nie mówię, że niechlujnie w żadnym wypadku, czy byle jak, ale po prostu nigdy nie rokował temu w jakiejś wielkiej przyszłości jednak także. Jak to bywa i z książkami, i ze wszystkim chyba na rynku, że bywają takie byty rynkowe, które potrafią zaskoczyć. Nie wiem, czy Was coś zaskoczyło, jeśli chodzi o tą linię, czy macie te starsze flakoniki. Kiedy odkryliście w ogóle Panią Walewską? Dajcie znać, jestem ciekawa Waszych historii zapachowych. Pa, pa!